Witajcie na Święcie Ceramiki online z Bolec Info i Zakładami Ceramicznymi Bolesławiec. To co widzicie, zaraz się dowiecie co widzicie, przez 5 dni będziemy dla Was co najmniej dwa razy dziennie nadawać relacje na żywo, pokazujące co się dzieje na Bolesławieckim Święcie Ceramiki, pokazujące jak ta ceramika powstaje, kto ją tworzy, ale będą też konkursy, nagrody, obserwujcie nasze fanpage'y Bolec Info i Zakładami w Bolesławiec. Nasze kanały na YouTube, na Facebooku, nasze strony internetowe, bo będą nagrody nawet już dzisiaj po tej relacji szczegóły pierwszego konkursu. A teraz jesteśmy przed Zakładami Ceramicznymi Bolesławiec i naszym gościem jest y, pani Dagmara Bleichert, kierownik sklepu filmowego w Bolesławcu. Mamy tutaj jeszcze przygotowania i te podobne rzeczy, stąd te wszystkie odgłosy, jeszcze donoszą ludzie, towar na półki, które zaraz wam pokażemy. Pani Dagmara, witam serdecznie. Dzień dobry, witam Państwa. E, mamy dzisiaj początek Święta Ceramiki i chcielibyśmy ludzi jakoś zaprosić na to święto. Dlaczego Co? oni powinni ha. być? Serdecznie Państwa zapraszamy wszystkich do nas. Do odwiedzenia naszego sklepu, naszego kiermaszu. Mamy w tym roku kilka nowości, nowych dekoracji, bardzo ładnych. Nam osobiście się podobają, także myślę, że Państwo również. E, Może je pokażemy to jest, to jest i parę jedna z tych dekoracji. Powiem. No mi się osobiście najbardziej podoba, jest to całkowicie nowa dekoracja, inna, nigdy takie nie mieliśmy, także chcemy pokazać Państwu trochę coś nowego, innego, nie tylko kropki, nie tylko oczko, ale coś całkiem odmiennego, także myślę, że, że warto do nas przyjechać, warto to zobaczyć. Danuta nas pozdrawia i życzy nam miłego dnia. Witamy, witamy. Danuto, miło, że nas oglądasz. Udostępniajcie nasze relacje, oglądajcie nas. I Anna też mówi nam. Dzień dobry. Dzień dobry, witamy eee. wszystkich. Pani Dagmaro, e, co ciekawego jest w tej dekoracji? Można ja Pani pokazać jakiś przykład na to, co warto tutaj? Nie dosyć, że jest nowa dekoracja, bo jest tu mamy kilka nowych kształtów. które się e, idealnie, się sprawdza. Te, I na tej dekoracji, e, i na wszystkich pozostałych. Tu mamy serię nowych kwadratowych pojemników. Tu mamy serię półmisków do sushi, ale oczywiście nie tylko. Bardzo ładnie się prezentują. Czyli jak zjemy z tego coś innego niż oczywiście, sushi, jak Oczywiście, okay. jak najbardziej tak. Przepraszam, Iwo pisze, że sklep jest świetny. O, Mówi cieszymy o sklepie, się bardzo. którego kierowniczką jest Pani Dagmara. To jest sklep bardzo. firmowy w Bolesławcu przy ulicy Kościuszki. 11. 11 już jest czynny. Tak jest czynny jest od godziny 10. 7, także zapraszamy serdecznie. I te nowe dekoracje można tu kupić? Można nowe dekoracje kupić. Tu mamy następną nową dekorację, już bardziej zdobiona, dekoracja artystyczna. Też całkiem nowy wzór. Bardziej kolorowy, bardziej bogato zdobiony, także myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Niech Pani nam pokaże może, jeszcze parę przejdziemy dalej. Popatrzcie jaki tu jest y, urodzaj. Ile tu, jest tu jest nowa dekoracja w naszym sklepie. Powstała ona już jakiś czas temu, ale jest nowa i jest y, bardzo ładna, także też ją chcieliśmy Przepraszam, zaprezentować. Przepraszam, która dekoracja jest turkusowa? Bo Margo pisze, że jest obłędna. Być może na kiermaszu ją znajdziemy, być może znajdziemy ją w sklepie, bo tutaj są w odcienie niebieskiego. Także to też jest nowy wzór no, pokazany na nowych kształtach. Mamy też jakieś nowe kształty zaprojektowane przez panią Janinę bany Kozłowską. Kwadraty. To przejdziemy do sklepu, pokażemy na... Tak, to za chwilę pojemniki pokażemy. Kochani, Tereska pisze, że bardzo ładna jest ceramika bezwoliecka. To są moje rodzinne strony. Pozdrawiam nas z Głogowa, pozdrawiamy Cię Teresko z bardzo. Z Głogowa niedaleko, także zapraszamy do nas. Zapraszamy. Słuchaj, to wszystko jest czynne. Właśnie, to jest podstawowa informacja. Jak Wy pracujecie, jak można kupić te produkty, kiedy tutaj u Was? Święto ceramiki rozpoczyna się dzisiaj. Jesteśmy dla Państwa od 7 rano. Kończymy w niedzielę. Jak będzie Was dużo, to będziemy do końca. Anna pisze, że same cuda. Iwo pisze, że była w lipcu. Niestety teraz nie może przyjechać, ale jeszcze przyjedziesz Iwo, mam nadzieję, nie? do nas. Eee, zapraszamy oczywiście nie tylko do nas w Święto Ceramiki, bo jesteśmy czynni cały rok. A o pozostałych sklepach firmowych zakładów ceramicznych w Odechowie się w najbliższych dniach, bo też je Wam przedstawimy. Eee, Maciej pyta, czy będą jakieś promocje z okazji Dni Ceramiki? Cały czas mamy promocje, zapraszamy na kiermasz. Kiermasz zaraz pokażemy na tak. końcu tej relacji. Ja jeszcze tu przemiadę za panią Dagmarę. Iwo mówi, że mam głos radiowy. Dzięki Iwo. <laughs> Eee, popatrzcie, to są wszystko nowe rzeczy, tak, na tych tak, stołach, to tak? są wszystkie nowe dekoracje, Słuchajcie. które pokazujemy dopiero tak naprawdę dzisiaj. Wpadę Joanna dzisiaj. mówi, że są prześliczne. I Wałbrzych nas pozdrawia. Pozdrawiamy Wałbrzych, też blisko 100 km. Mateusz, siadasz w auto, są promocje, tu jest otwarte wszystko i jest mnóstwo rzeczy do wyboru. Tak, staram się powoli wam to wszystko pokazać, bo tu jest co pokazać. A Basia pisze, że bolesławiecka ceramika jest najpiękniejsza i godna podziwu. Gratuluję. Wspaniale się prezentuje. Życzę dalszych owocnych inspiracji twórczych. I serdecznie. Bardzo mi pozdrawiam. Bardzo dziękujemy i również pozdrawiamy. Słuchajcie, pamiętajcie, że te nasze relacje na żywo i tak dalej. Możecie oglądać na Facebooku za kolejny Bolesławiec, portalu Burzanie, portalu BoletInfo. I oczywiście na naszych portalach Burzanie i Bolecinfo. Także To się Państwu strasznie podobało, Renata mówi, że będzie. Cieszyłem I Jeszcze się. Ilona pyta, czy wysyłamy coś kubiery. Ilona, specjalnie dla ciebie i dla osób, które nie mogą, nie chcą, nie, po, nie mają takiej możliwości przyjechać do Wrocławca. Dziś o 15.30 kolejna relacja właśnie na temat dostaw internetowych bolesławskiej ceramiki, sklepu internetowego, tego jak to funkcjonuje i jak możesz sobie zamówić tę ceramikę, nie wychodząc z domu. A Sonia mówi, że jest pięknie. Okej, okay, zobaczymy jeszcze, co tam jest na tych półkach. Pani tak, bardzo opowiem Tam mamy dekorację, która jest dekoracją od wielu, wielu lat w naszym sklepie, ale stwierdziliśmy, że jest ładna, kolorowa, bardzo intensywna ma kolory. Tak, myślę, że w sam raz na tą porę roku do pokazania. Także zapraszamy serdecznie. Artur i Marta piszą, że kochają pić kawę w Waszej ceramice. Ja się w ogóle nie dziwię. Słuchajcie, pokażę Wam teraz, jak wygląda sklep ceramiczny. Dobrze. Mhm. Tutaj pisze Paweł, że już w lipcu was odwiedził, przed świętem ceramiki. Słuchajcie, pokażemy ten sklep, macie jeszcze widok z drugiej kamery, za chwilę zobaczycie jak sklep wygląda. E, tu macie też przy wejściu do sklepu w różnych językach informacje o tym, e, jakie imprezy przygotowały Zakłady Ceramiki Taborosowiec na święto ceramiki, a my wchodzimy za panią Dagmarą do sklepu. Zapraszam. Joanna, no, pozdrawiamy Irlandię. Dzięki za pozdrowienia z Irlandii. Słuchajcie, tutaj. Mamy, mamy idealne y, zapakowane jest gotowe. Popatrzcie. Pomysły na prezenty. Kto nie umie pakować, po prostu przychodzi i kupuje z pudełeczki. Piękny zestaw. Gotowe, Co to jest za zapakowanie? To, są, to jest akurat zestaw sześciu filiżanek ze spotkami w mniejszych opakowaniach dla dwóch osób. Także idealny na prezent. Okej. Okay. Anna pisze, że sobie jest uzależniona, ale pozytywnie. Wiemy o tym. Co tu jeszcze mamy ciekawego? Tutaj mamy. Pomysły na prezenty ślubne, czyli nasze dwie nowe dekoracje pokazane na zestawach ślubnych. A ja sobie pozwolę troszkę pokazać bliżej. Jeżeli ktoś planuje jakiś ślub, za mąż pójście, czy inne tego typu operacje, to tutaj popatrzcie, też to jest zapakowane. Jest, tak, to jest zapakowane w ładny, ozdobny karton. Do tego kartonu, do zestawu, jest dołączony taki mini katalog. Tylko tak. ja teraz pokazuję? Tak, informacje o e, autorce dekoracji. To jest pani Danuta Amborska, też ją poznacie w naszych relacjach. W naszego. Tak, także e, miły dodatek do takiego prezentu. Mhm. także cała historia e, twórcza pracy pani Danusi. I że to najlepsze prezenty świata. A Monika pozdrawia nas z Helsinki. Pozdrawiam Helsinki. Wysyłają zakłady ceramiczne do Helsinek swoje produkty również, oczywiście. Eee, popatrzcie na te dekoracje. Mogę, bo to może nie do końca widać w internecie. Oprócz tego wzoru, który jest tutaj na, na rancie, jakby tu na dole. Pani Deborah, może Pani pokazać ten talerz bardziej? Nie tak, ja wiem, czy to widoczne. To jest teraz widoczne. Delikatne o. białe zdobienie. Piękne. Nie kobaltowe, tylko białe. białe. Artur pyta o cenę takiego zestawu ślubnego. 999 zł. 999 to jest zł. zestaw 30 elementowy. Czy Jak klienci reagują na tę cenę? Myślę, że nie jest to wygórowana cena jak na taki no, obszerny zestaw, także zapraszam. Zobaczcie to jeszcze raz, bo na mnie to zrobiło wrażenie. I ten zestaw, ile jest elementów? 30 elementów. 30 elementów. Aha. Okej. Okay. Co jeszcze mamy ciekawego? Bo tu jeszcze mamy... Tutaj mamy dekoracje w swojej ofercie limitowane. To jest jedna z tych dekoracji, bo one się pojawiają na bieżąco. Limitowane, gdyż gdyż jest to zestaw wymalowany tylko w ilości 10 egzemplarzy. Przepraszam. Jedna opinia na temat zestawu ślubnego, że jest cudny. I jeszcze oczywiście pozdrowienia, bo Karta ta 10 egzemplarzy takich Tak, zestawu Każdy zestaw jest sygnowany. Nie wiem, czy będzie, tutaj będzie widać. Jest hmm. pokazane imię nazwisko Skoda. osoby, która malowała. Hmm. Jest Akurat to jest zestaw drugi z 10, czyli jeszcze będzie wyprodukowanych 8 i jest koniec serii. I czy ktoś tak, może mieć coś, czego nie ma nikt? Dokładnie Albo tak. Co ma jeszcze 9 osób? Dokładnie tak. E Mamy komentarz, że. Za tyle elementów wiadomo serii ślubnych to jest fantastyczna cena. Bardzo dobra. Macie od razu cenę zestawu chzbyanego dla sześciu osób, który istnieje, czy też będzie istniał w 10 egzemplarzach. Tak, Można tak dokładnie A tu mamy tradycyjne wzory, co? Tu mamy tradycyjne tak? wzory, zapakowane w ozdobne kartony, które idealny pomysł na prezent. Mhm. Bardzo proste dekoracje, takie tradycyjne, tak? Może mi coś więcej o nich powiedzieć. To jest jedna z takich najbardziej To jest jedna z najstarszych tak? naszej dekoracji, tradycyjna, bolesławiecka. Także jak ktoś e, szuka czegoś e, czegoś tradycyjnego na prezent, to jak najbardziej ta dekoracja no, będzie. dała. Przejdziemy się jeszcze po sklepie, zobaczymy, co macie ciekawego. Pani Takwana Bleichert, kierowniczka sklepu filmowego Polosławca, prowadzi nas po sklepie zakładów ceramicznych Bolesławiec. Jest to nasza pierwsza relacja nasza w ramach. chciałam Państwu pokazać. Yy, święto ceramiki online. Co to jest? To jest lampa ceramiczna. Nie mamy żarówki, więc yy, mhm. będzie to wyglądało tak. Ale żarówkę można sobie wkręcić. Tak, dokładnie. Mamy mhm. to od wczoraj. A to jest lampa Także... w tej dekoracji, która jest kultowa. Tak. To jest dekoracja 166, najbardziej rozpoznawalna nasza dekoracja, Pani. najlepiej się sprzedaje. Przepraszam, Pani Dagmaro, właśnie ją ja napytać, czy możemy pokazać dekorację 166. Właśnie ją pokazujemy, pokazujemy nowość w tej dekoracji, czyli lampki. Eee, lampki po prostu, ale zaraz lampki. pokażemy, macie tego więcej, Tak, prawda? Tak, tak. Przejdziemy, zobaczcie jaki ten sklep jest duży i wszystko co tu jest, jest na sprzedaż. Mamy dekorację 163. Przepraszam, to, to pokażemy, ależ wybór. Popatrzcie, ile tych naczyń na was tutaj czeka. Cały czas y, towar jest na bieżąco uzupełniany, także. To jest na pewno jedna z dekoracji, które najdłużej są w sprzedaży, prawda? Najlepiej się sprzedaje ta dekoracja. Jest to dekoracja y, taka nasza klasyczna. Bardzo się podoba klientom i no, najwięcej sprzedajemy. A tym, z tych wyrobów w tej dekoracji cieszy się największym powodzeniem. Można to pokazać? Yy, wszelkiego hmm. rodzaju kubki, wszelkiego rodzaju filiżanki. Tu mamy kubki do ziół, czajniki. No, tego jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. A taki kubeczek podstawowy to na przykład kosztuje? Taki kubeczek podstawowy kosztuje jedyne 26 zł. No, ale kawa z niego to jest prawda. Co jeszcze ciekawego możemy pokazać? Co możemy pokazać? Mamy tu zestaw mamy... niepodległa, to, to który jest o, właśnie, słuchajcie, to jest bardzo ciekawy który produkt. Jest w całym zestawie. Najpierw pokażę go tutaj, dobra? Krystyna uwielbia, na ale uwielbiam 266A. Niepodległo mamy nadzieję, Krystyna też uwielbiasz. To jest zestaw, który powstał na Stolecie niepodległości, prawda? I tak, też dokładnie. jest edycji limitowanej. Jest tego, on słucham, we, w edycji y, y, limitowanej. Dla tych państwa, którzy nie chcą kupować całego zestawu, mamy również w podobnych dekoracjach z napisem niepodległa. Aha, kubki. Można jeszcze raz pokazać napisę, to wygląda. Słuchajcie. Mamy kubki, mamy filiżanki. I tu mamy zestaw niepodległa. Elementy zestawu niepodległa. Talerzyki. Także pojedyncze elementy, jak najbardziej. Emili podobają Możemy... się bratki. Bratki. Możemy pokazać bratki. również bratki. Zobaczymy bratki. Ale tego, to jest piękna, co Tu oczywiście wszystkie zabezpieczenia covidowe, e, ekrany, maski i tym podobne rzeczy. Tu mamy dekorację bratki. O, popatrzcie na bratki. Okej. Okay. Szczecin nas pozdrawia, Szczecin, pozdrawiamy. Pozdrawiamy również. Jarmarzec Szczecinę e, 149. Jest taka dekoracja. Oczywiście. Możemy pokazać, czy mamy jak się scenie? Barbara ze Szczecina wcale nie ma z daleko, bo my wiemy, że Szczecin nie jest nad morzem. Czy są dotąd piżronki do Espresa? Zaraz o to spytam panią tak Mary, bo ja tego nie wiem. Tu mamy dekorację 149. 149 to jest. Tak. Okej. Okay. Jest pytanie od Adama, czy są filiżanki do espresso? O Mamy w ofercie również filiżanki malutkie do espresso. Nie wiem, czy akurat w tym momencie cały czas uzupełniamy towar, ale, okay. ale jak na pewno będą. Okej, okay. i Sonia ma jeszcze prośbę. Spędziłem prośbę naszych widzów, bo po to jesteśmy. <laughs> Sonia, prosi, zbliżyjmy dekorację jagody. Zapraszam Panie. do jagód. Słuchajcie, ale to jest niesamowite, bo popatrzcie o cokolwiek pytacie, to pani mara po prostu milisekundy. Tak tutaj pokazujemy, jest. Tutaj mamy jagódki. Jagódki, jagódki cieszą słuchajcie. się dużą e, popularnością. Widzimy mm -hmm. zainteresowanie. Mm -hmm. Tu mamy jagódki. Kubeczek jagódka kosztuje na przykład 28 zł. 28 zł. Chciałam jeszcze Państwu tak, pokazać, e, to, sądzę, naszą... Mały o, pokazać naszą. Mamy ten. Pokazać naszą. Nową propozycję zestawów dla dzieci. Nigdy tego nie mieliśmy. Mamy w ofercie takie typowo dziecięce dekoracje. Ale one są dziecięce w tym sensie, że są dla dzieci, czy że dzieci są klientami? Popatrzcie, to jest to są, to y... są misie na przykład. Misie. No. To są misie. To są żółwiki. Ale fajne żółwiki. Tu mamy żabki. żabki. Także można wybrać coś. To są też rekinki. Są rekinki, to są, to rekinki, to są delfinki. Tu jest, Także miły prezent dla najmłodszych również można u nas nawrócić. To jest dinozaur z balonami, ale nie odleciał. Okay. Coś jeszcze ciekawego mamy tu w strefie, takiego, co chcielibyśmy Możemy pokazać? pokazać naszą nowość, bo tego też nie było. Skarbonka. O, skarbonka. W kształcie auta. Mhm. Ile tak taka skarbonka kosztuje? I ile jest skarbonka? W Powinien być grosik na szczęście. Aha. Jeszcze nie ma, ale kosztuje ale... 77 zł. Sprzedajecie puste, tak? A ma otworek na dole, bo podobno. Ma. Taka... Słuchajcie, Mało. to jest karbonka wielorazowa. To jest tak, taka, tak, że nie raz, trzeba użyjecie, je rozwijać, byłoby szkoda. Otwieracie po prostu, wysypujecie cash, lecicie na Sesele, wracacie i, I zapełniacie od dobre, nowa. Prawda? Mogę jeszcze jedno pytanie o dekorację od naszych widzów. Nie mamy w bieżącym farcie tej dekoracji. W tej operacji. chwili w sklepie nie ma, ale myślę, myślę że, że pogadamy sklepie, o tym jeszcze w sklepie, w sklepie internetowym. internetowym. jak najbardziej możliwe no. zamówienia jest. Dobrze, pokazaliśmy Wasz sklep, a chcemy pokazać też taką ciekawą rzecz, jak kiermasz. Zapraszamy na kiermasz. Słuchajcie, bo to jest tak: tu jest sklep firmowy, największy, który po prostu ma prawie wszystko. Czekajcie, kajajcie, jeszcze raz pokażę Wam ten zestaw świetny, bo to jest prawda i bardzo Wam się podobał. I w że skarbonka jest rewelacyjna. Okej, okay. wychodzimy ze sklepu i daleko chodzić nie trzeba. E, daleko chodzić nie trzeba, bo tutaj jest kiermasz. Poczekajcie jeszcze sekundkę. Ja jeszcze pokażę Wam tutaj cały ten teren. Popatrzcie, jaka tu jest bogata. Coraz więcej kupujących przyjeżdża. Pamiętajcie, święta ceramiki od dziś trwa. E, skarbonka ma nowe wzory. Ktoś się cieszy tutaj. I jeszcze i opisie, że kiermasz jest jupi. A Dorota czeka na konkurs. Konkurs po relacji na portalu Bolec-Info. Tu jest napis wyprzedaż. Tu są takie wielkie. Ogromne. A co tu jest na kiermaszu? Pani Dagmar? Tu na kiermaszu przede wszystkim są wyroby, których nie mamy w sklepie, Czyli takie typowe końcówki serii. Także tu jest miszmasz. Na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. Wyroby w promocyjnych cenach, garnki ceramiczne, szkliwa kolorowe. Dużo, dużo pięknych rzeczy, także zapraszamy serdecznie i do sklepu, i na kiermasz. Okay. Zobaczmy, co tu mamy. Wejdziemy do środka. Bardzo proszę, a zacznijmy od lewej strony, bo ona jest taka nietypowa dla was. Słuchajcie, tutaj tu mamy szkliwa jednobarwne. Nasze nowości, szkliwo czerwone. Możemy pobankowe. zobaczyć z bliska. Słuchajcie, to są rzeczy bez zdobień, tak? I mamy tutaj czerwony cały zestaw. Tu mamy kobalt, mamy oliwkę. Oliwka, to jest oliwka. Podoba Wam się oliwka? Możecie dać lajka, like jak Wam się podoba, albo udostępnić relację, albo nie dać lajka like i w ten sposób wyrazić, że Wam się podoba. Yy, I tam mam jeszcze takie piaskowe jakieś, tak? Piaskowe, brązowe. Możemy podejść zobaczyć? Tu mamy Miód. miód. W sensie koloru oczywiście. Tak, dokładnie. Tak? To, to znaczy, że to jakby. Nie mamy miodu, mamy miód w sensie koloru. Żebyście podobnie mieli pretensji, że tak, aby strony w na nie wypełnili Wam dwanówka. To Są wyroby w świecie piaskowym, w świecie brązowym. Jest to często, często oferta dla firm gastronomicznych na wyposażenie swoich lokali. Tu mamy garnki, tu mamy mniejsze garnki, smalcówki garnki. do przechowywania. Z pokrywami, idealnymi. smalec i nie tylko, w środku, dokładnie. Nie? A taki garnek na przykład dużo kosztuje czy mało kosztuje? Taki garnek kosztuje w granicach 50 zł, myślę, że nie jak jest to Jak uważacie, że ceny. to jest y, fajna cena, to możecie to napisać, a jak nie to też. A co to jest tutaj? To, to są kamienie dociskowe do naszych garnków hermetycznych, do kiszenia, Aha. kapusty, ogórków. Mm. Kapusta we własnym zakresie. Niestety. Tak, tak, okej. Okay. Ja pisze, że tak Pani, pani Maria zachęciła, że ona w następnym roku przyjeżdża. mam naprawdę nie musisz czekać rok. Można bo... przyjechać do nas Ty do jest niedzieli. Tym... Jesteśmy do niedzieli, jesteśmy podczas święta ceramiki, a sklep jest czynny cały rok oczywiście. Ja bym Cię jednak Joanna spieszył, bo do niedzieli to... Okej, okay. tutaj mamy już wyroby zdobione, tak? Tak. Okej, co mam tu, żeby go pokazać? Ja myślę, że tu jest tak wiele ciekawych rzeczy, że ciężko byłoby się skupić ja się Patrzcie na to tu mamy na przykład kominki zapachowe. Mm -hmm. A te gwiazdki tutaj to? Tu mamy solniczki zestawy. Mm -hmm. Solniczka, pieczniczka, pieczniczka. Skąd w ogóle pomysł na gwiazdki? Yy, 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 rynek amerykański tutaj się troszkę wkradł. Także i... no mamy w minus. mnóstwo Tak, tak także dla każdego się coś znajdzie. I oni tak wchodzą, widzą gwiazdkę i od razu jak ją łapią <laughs> na tę na solniczkę, tak? Tak bywa. Mhm. Okay. Gdzie nas znajdzie Ewa? Pyta. Pani Dagmaro, gdzie Ewa gdzie nas znajdzie? Yy, jesteśmy przy Kościuszki 11. W mm -hmm. Bolesławcu, Bolesławcu tak roz... do, miasta, do miasta, od strony Zielonej Góry Zaraz, zaraz za rondem po prawej stronie. Tak bardzo, łatwo, bardzo łatwo do nas dojechać. Się... Nie da się zgubić po prostu Ewa, wsiadaj w auto i. Tu bardzo proszę chlebaki. Chlebak. Tu mamy chlebak. Tu mamy... Jedynie na Halloween. Mm -hmm. Także naprawdę mamy szeroką ofertę. To też wielorazowa jest, taka jak skarbowca? Tak dokładnie. Nie, nie gniję po. Okej. Okay. I tu mamy Szerokie wyborczenie. One są w troszkę fajniejszych cenach. Tak, to są atrakcyjne tak ceny. Tak, one mają y, tutaj rabaty i 15-25% wyrobów w trzecim gatunku się tu znajdują. Są przecenione o 40%. Przejście 40% przecenione. Umywalki ceramiczne. Umywalka. I one się cieszą powodzeniem? Cieszą Polsce, się tak? powodzeniem, tak. tak Taką tak, walkę można w dekoracji 163. No. Ale w się nie myją. Raczej, dłonie. Ok, Do dłonie, dobra. Słuchajcie, a teraz dłonie myją wszyscy, więc można sobie umywalkę na zainstalować yy, tego typu. Tu jeszcze nibisz jakieś piękne kubeczki. Rozmaite. I tu jeszcze mamy też widać jaką wszystkich, nie? Tak. tak. Cieszę się naprawdę dużym powodzeniem, no. także... Mogła tam mówić, że Zaprosz musi mi. przyjechać, Małgorzata zgadzamy się z tą całkowicie. Pokażemy tu jeszcze, co mamy dalej. Słuchajcie, tu są takie... Panie Maro, Butelki. Tu mamy butelki. Pamiątkowe. Oczywiście wielorazowego użytku. Butelka jest z korkiem... Co tam jest? Ratusz? Zabytkowy ratusz w bole Bolesławcu. No. Tu mamy wiaduk, Także... Na pamiątkę z na ceramiki. Na pamiątkę, jak najbardziej. Prezent eee. dla najwyższych. Eee. Okej. Okay. Słuchajcie, to jest. E, pokaz, to rodzaju jest biblioteczne. Jeszcze coś w odniesieniu tego. powie pani coś o tym? To jest półmisek. Jakiejś dekoracji zdobionej, artystycznej. Też jest on przeceniony, gdyż jest to końcówka serii. Okej. Okay. No wyjdźmy z już. Tu jeszcze macie mnóstwo takich dużych, dużych dzbanków. Multum kubeczków rozmaitych. I tu oczywiście, słuchajcie, rękawice, środek do dezynfekcji rąk, Wszystkie Pełne zabezpieczenie komincie. Mamy tak? zabezpieczone. Uważacie, pani ma tylko na relacji zdjęła tam przybicę, ale. Staramy no, się, żeby było bezpiecznie. Zachowujemy dystans. Karol pisze, że to jest najpiękniejsza ceramika na świecie. Bardzo się cieszymy, Pani bardzo Dagmar. nas to cieszy. Pokażemy jeszcze sklep, tak z zewnątrz, proszę realizatora, i pokażemy jeszcze panią Dagmarę, i ona powie nam, że nas zaprasza. Bardzo serdecznie wszystkich Państwa zapraszam, nie tylko na święto ceramiki, które właśnie się rozpoczęło, ale jesteśmy dla Państwa przez cały rok. Zapraszamy serdecznie. I jesteśmy dla Was codziennie w relacjach na żywo, Polec Info z zakładami ceramicznymi w Wrocławie z nazwobrzani.pl. I już wkrótce na naszych stronach znajdziecie pierwszy z naszych konkursów z nagrodami zakładu Ceramicy Polskiej. Zapraszamy serdecznie. Dziękujemy.